Siemaneczko widzowie, z tej strony Czekoladek, dawno nie było odcinka, ale to zaszykowaliśmy duży specjal. Ze mną jest Błażej, nie wiem, czy pamiętacie Błażeja.
Pamiętają, pamiętają.
Jesteś im ulubioną postacią chyba, wiecie? Wiesz, Błażej?
No wiem.
<laughs> Dobra, widzowie, ta, te zombie nas atakują, już się prawie tu dostawali, musimy uciekać z Brookhaven. Chodź.
Okej, idziemy.
Lecimy. Widzowie, plan na dzisiejszy dzień jest taki, że lecimy na plażę w Brookhaven. Nie wiem, czy to są jakieś zombie. Nie, nie wiem, nie wziąłem nic. Samochód powinien tam stać. Mm, a jak nie, no to nie wiem, będziemy musieli się przejść. I widzowie, odpływamy z Brookhaven. Nie wiem, gdzie pojedziemy. No i nie ma naszego samochodu. Się przejdziemy, co?
No, możemy się przejść.
Dobra, lecimy. Dobra, widzowie, albo... Cze... Co tu się stało? Bo kolejne zombie coś zrobiło, dobra.
Aha.
Widzowie, ja jakiś ogarnę samochód. Zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, ogarnąłem już nam wóz jakiś. Szybko wsiadaj. Jest, to jest dwuosobowy?
No, no tak, dwuosobowe.
Dobra, szybko idziemy, widzowie. Nie ma czasu. Zombie na Brookhaven są coraz silniejsze. Była... <gasps> Widzicie, one nawet już prowadzą, one już prowadzą samochód. No, może Błażej wam coś opowie. Błażej, opowiesz im?
Ale nie wiem nawet.
Opowiedz, co tam się u ciebie działo po tym, jak zobaczyli, że oglądasz wiadomości, co?
Hmm, trudna sprawa, powiem ci.
Może kiedyś opowiem wam Błażej. E, chyba Błażej jest trochę roztrzęsiony, no nie wie, co powiedzieć, widzowie. Dawno go też nie było tu, nie?
Powiem wam, że jestem trochę nieśmiały.
No tak. Zawsze był, bo dopiero tu jest kilka dni u nas. Dobra. E, ja z, e, poczekamy sobie na jakąś łódkę, co?
No możemy tak.
To czekamy. Dobra, widzę, czekamy. O, jest już, dawaj, chodź.
O, mamy, jest, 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 jest.
A skąd ty masz te ciuchy w ogóle nowe?
Nie wiem, kupiłem sobie.
Tam z przodu.
A.
Dobra, płyniemy. Widzimy się, widzowie, jak gdzieś dopłyniemy. O,
Gdzie jesteśmy?
nie wiem, chodź, wstajemy.
Jesteśmy.
Dobra, widzowie, wstajemy. O chulipa, łódka nam się pali.
O nie! Trzeba to zgasić.
O, cholipa.
Chciałem poszukać gaśnicy.
O, przecież tu nie ma żadnej gaśnicy, jesteśmy chyba już tu na, na zawsze. Co my zrobimy?
Nie wiem. Jesteśmy bez jedzenia, bez niczego.
Coś... Coś musimy na pewno zrobić. Dobra, widzowie.
Tak.
Minęło już, no chyba z dwa miesiące, nie Błażej?
Tak.
I no, mamy jakiś namiot, z liści zbudowaliśmy, ale cały czas po, za tą górą słyszymy jakieś dźwięki. Ja nie wiem, co tam może być, nie? Ale jakieś zwierzęta słyszymy nocą. Ogólnie daliśmy takie proszę o pomoc. Nie wiem, może ktoś to zobaczy. A może chodź tam zobaczyć, co tam jest.
Okej.
Co to jest? Jakiś bunkier?
Ej, co to jest, no?
Idziemy tam zobaczyć?
To wygląda jak trochę jak taki nawiedzony dom.
To wygląda jak bunkier jakiś, może przedwojenny. Przecież tego tu nie było, nie? Tu jest wejście.
A
Jakim cudem ty tam weszłaś?
<laughs> nie wiem, co się stało.
A co tu jest? Tego tu nie było.
Dziwne. No właśnie.
Może w nocy nam to, to zrobili.
Nie wiem. Nie wiem, musimy jeszcze poeksplorować tą wyspę trochę, nie?
No, musimy.
Dobra, chodź, zobaczymy, co jest tam dalej.
Dobra.
Ej, stary, co to jest? Chodź tam.
Eee,
Ej, tu jest jakaś walizka i papiery. Ja wezmę te papiery, przeczytam, dobra?
Okej.
Czekaj.
Tu jest jedzenie.
O, ale czekaj, przeczytam te papiery.
Okej.
Ej, czekaj, czekaj.
Co?
Czy tu jest zombie?
To jest zombie.
Czyli tu nawet dopadły zombie. Ej, nie, dobra, czekaj, przeczytam. Ej, ktoś z tych ludzi był naukowcem. On mówi, że gdzieś na tej wyspie jest bunkier, dzięki czemu będzie, tam jest jedzenie i ogólnie jest tu schron przed zombie.
Eee, dobra.
Patrz, no zobacz sobie. Widzisz?
Tak?
On jest jakimś naukowcem, on się nazywa Pilgrit. Nawet na grobie jest, widzisz?
Ej no.
Czekaj, ja wezmę tą teczkę z tym jedzeniem.
Okej.
Dobra, mam, chodź, idziemy to zanieść do naszego namiotu.
Dobra.
Albo nie wiem, nie wiem, gdzieś tu to zostawię, dobra?
Okej.
Trzeba tu gdzieś zbudować jakieś inne coś. A tu był kiedyś nasz statek, ale widzisz, już woda go pochłonęła, jak szybko, nie?
O nie, no. Mo może była powódź.
Może poszukamy tego bunkru, co?
No, możemy poszukać.
Może tam coś będzie za tym górem. Za tą górą. No nie wiem. Dobra, chodź zobaczyć. Dobra, ja wezmę te papiery, albo...
I co tam jest?
I co to? Widzowie? Czekaj, może tam coś być!
Chodź zobaczyć.
Ty jesteś mały jeszcze gówniakiem, czekaj. Zostań tu. Zostań tam, ja to... Sp- Jedzenie!
Okej, okej.
Takosy! Takosy tam są!
O, chodź, idziemy.
Szybko, szybko. No, ale dobre.
Mm, o, ale dobre.
Ale ja dawno nic nie jadłem.
Mm, ja też.
I tam są jakieś papiery. Czekaj, wezmę to. Dobra, mam list jakiś. Chodź stąd. Weź te jedzenie, dobra?
Ej, mam tylko...
<laughs> Dobra, ja przeczytam ten list. Tu jest... Tu jest od jakiejś Rebeki do swojego męża. Kochanie, trafiłam na bezludną wyspę. Nie wiem, co tu się dzieje. Jest tu jakiś potwór. Cały czas mnie ktoś goni i obserwuje. Czuję się w niebezpieczeństwie. Pomocy.
Dziwne.
Ale potwór? Ja nie wiem. Dobra, idź do namiotu, się schowaj, jeszcze przeszukam ten dom, dobra?
Okej, okej.
Dobra, ale za jakim ona potworem mówi? Ja widzowie już nie wiem. Chłop jakaś czyta coś. O Jezu, potwór.